Panie prezesie, dzisiejszy tak ważny dzień, szereg uchwał, szereg stanowisk w istotnych dla środowiska kwestiach. Gdyby pan to zechciał krótko podsumować.
Przede wszystkim myślę, że to jest uzupełnienie zestawu działań programowych, które Związek Banków Polskich i banki chcą realizować w kolejnych latach. A więc na pewno nadal chcemy koncentrować się na budowie skłonności do oszczędzania wśród Polaków i budowie potencjału polskiego sektora bankowego, abyśmy mogli jak najlepiej finansować potrzeby gospodarstw domowych i potrzeby polskich przedsiębiorstw. Na pewno chcemy i będziemy zabiegać o to, aby powstały solidne rozwiązania dotyczące systemów poręczeniowo-gwarancyjnych w naszym kraju. Zależy nam bardzo również na tym, żeby depozyty Polaków, polskich osób oszczędzających w bankach były nie tylko chronione solidnymi funduszami, kapitałami polskich banków, dobrą jakością portfela kredytowego, ale także solidnym skapitalizowaniem Bankowego Funduszu Gwarancyjnego, ale chcemy, żeby ten proces następował w sposób rozważny. Poważną część naszej debaty poświęciliśmy także wykorzystywaniu środków Bankowego Funduszu Gwarancyjnego na wspieranie, na interweniowanie na rynku odległym od banków, czyli na rynku skoków. Tu wyraziliśmy jednoznacznie opinię, iż uważamy, że nie tylko środki Bankowego Funduszu Gwarancyjnego powinny być wykorzystywane na ponoszenie kosztów ewentualnej restrukturyzacji spółdzielczych kas oszczędnościowo-kredytowych. To nie może być po prostu tak, że klienci banków i banki pokrywają takie koszty. To po prostu mogłoby narażać na zbyt duże obciążenia polskie banki i w konsekwencji także powodować ewentualną destabilizację niektórych banków. Opowiedzieliśmy się także w czasie tych debat za tym, żeby szukać dobrego porozumienia pomiędzy rozwiązaniami, które definiują przyszłe opłaty na Bankowy Fundusz Gwarancyjny z funkcjonowaniem systemu IPS, systemu ochrony instytucjonalnej w polskich bankach spółdzielczych. I myślę, że tutaj pewne kierunkowe rozstrzygnięcia są możliwe. Bardzo cieszyliśmy się z obecności Tutaj naszych gości, przewodniczącego i prezesa Rady Bankowego Funduszu Gwarancyjnego, czyli przedstawicieli Ministerstwa Finansów i Bankowego Funduszu Gwarancyjnego, kierownictwa Narodowego Banku Polskiego i Komisji Nadzoru Finansowego. Mogliśmy bowiem dyskutować z nimi o węzłowych problemach dotyczących stabilności i bezpieczeństwa polskiego sektora bankowego. I pomimo tego, że tutaj każdy ma swoją rolę i odgrywa swoją rolę na rynku i wśród instytucji, to wszyscy jesteśmy zgodni, że stabilność systemu finansowego, stabilność banków ma ogromne znaczenie i za to, choć pełniąc różne role, odpowiadamy wspólnie i będziemy podejmować odpowiednie starania, aby ta stabilność była duża. Również dyskutowaliśmy o tym, żeby budować naszą solidną, mocniejszą aktywność na poziomie europejskim. I stąd dyskusja na temat ważny budowy przedstawicielstwa, dalszych kroków budowy przedstawicielstwa polskiego sektora bankowego na poziomie Unii Europejskiej, zważywszy na to, że tam powstaje 70% regulacji. No i wreszcie jest wiele jeszcze elementów programowych, ale tak jak nowoczesny i bezpieczny system płatniczo-rozliczeniowy, kwestia bezpieczeństwa bankowości elektronicznej, polskiej gospodarki elektronicznej jest dla nas niezmiernie ważna. No i także budowę systemów wymiany informacji, dalsza budowa baz danych, zasobów informacyjnych, które między innymi decydują o tym, że jakość portfela kredytowego jest bardzo dobra.